Jestem już na trzeciej edycji tych warsztatów. Naprawdę bardzo dużo wartościowej wiedzy mogę się dowiedzieć. Oczekiwania na pewno przerosły. <laughs>
Jestem uczniem Jurka Łaby. Zawsze powtarzam to z dumą.
Czasami się nie chce, czasami człowiek myśli, że nie warto, czasami człowiek myśli, że bez sensu, po czym jedzie na warsztaty, yy, jedzie na różnego rodzaju zajęcia, festiwale i widzi całą masę zachwyconych ludzi, którzy gadają tylko i wyłącznie o bębnach.
Mi się wydaje, że jakby jak na swój wiek, to gram dobrze.
Tak, myślę, że to jest fajne, że są tutaj też zupełnie młodzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z, z tym instrumentem, ale są też tu wspaniali bębniarze, którzy zawodowo już grają. To połączenie daje każdemu, bo ci młodzi mogą usłyszeć albo <laughs> zobaczyć, co ich czeka w przyszłości, a, a, a znowu ci, ci doświadczeni, ja, ja od nich też się uczę, bo oni do, dorzucają swoje spostrzeżenia i to jest, to jest, to jest w tym fajne.
Dla mnie perkusja daje jakiś drive, power. Ostatnio, jak mówię, zaczęłam po prostu czuć wie- coś więcej czuć do perkusji.
Chodzi o popularyzację radości z gry na bębnach.
Dzisiaj warsztaty z Dennisem, Jezu, no w, dla mnie bohater z dzieciństwa.
Hi, my name is Dennis Chambers. It's a pleasure and an honor to be here in Poland, in Wrocław.
Dużo ciekawych historii na pewno na temat takiego muzycznego życia w Ameryce. To, to w ogóle mega fascynujące to wszystko. Też bardzo ciekawe jest to, że osoba, która grała z tyloma znanymi muzykami, jest po prostu naprzeciwko ciebie i czasem ciężko w to uwierzyć, że to rzeczywiście on tutaj jest. Także bardzo fascynujące i takie motywujące.
I to jest, to mu w duszy gra wszystko. Także od każda minuta spędzona z nim to była czysta przyjemność.
Zawsze można się czegoś nauczyć, tak? Czas biegnie do przodu, technologia biegnie do przodu, coraz to nowsze zespoły się pojawiają, inne kolejne nowinki techniczne, muzyczne przede wszystkim, z którymi mamy okazję tutaj zapoznać się na tych warsztatach.
To przyszedłem na te warsztaty, żeby się czegoś dowiedzieć i to zrobiłem. Dowiedziałem się bardzo dużo na temat różnej dziedziny muzyki.
Są to takie unikatowe bardzo, no właśnie, jakieś historie, z, e, które on przeżył, czy przesłuchania, czy z Michałem Dąbrówką, jak stroi na przykład, czy, czego nie do końca jest w sieci może to, czy też Michał Dąbrówka może nie ma dużo edukacyjnych rzeczy Michała w sieci, a tu możemy dowiedzieć się czegoś naprawdę, no, takiego z, z, spoza kurtyn troszkę, co jest, myślę, najbardziej wartościowe i no właśnie, i tylko my jako uczestnicy tych warsztatów możemy z tego skorzystać. Dlatego no, niech żałują wszyscy, którzy nie przyjechali i niech przyjadą za rok.